To, co się tym razem stało, przechodzi ludzkie pojęcie. Zobaczcie sami. Proszę bardzo. Tutaj mamy napis Volvo. Tutaj mamy napis Volvo. Wszystko jest w porządku, prawda? Wszystko jest ok. Wszystko jest super. Jest ok. Tymczasem tutaj widzicie, o co chodzi. Chyba nie muszę wam mówić, w czym jest problem. Jeszcze raz pokażę wam, jak to wygląda z drugiej strony. Proszę bardzo. Jest w porządku? Jest w porządku. Tutaj jest w porządku. Co to ma być? Powiedzcie mi. Co to ma być? Już nie powiem głośno, gdzie kupiłem ten kołpak. Chciałem poprawić wygląd swojego samochodu. Żeby to miało ręce i nogi, żeby był komplet. Sami widzieliście, jak wyglądał ten poprzedni kołpak. To jakiś był chiński ze szrotu. I co mi przysłali? Ludzie, to zwariować można. Myślałem, że może da się to jakoś, przełożyć, żeby to wyglądało po ludzku, ale nie ma szans, bo tutaj mamy taką wypustkę i to pasuje tutaj na ten wentyl, także to nie da się tego odwrotnie założyć. No przecież, no nie jestem głupi, no pomyślałem o tym, że można by to jakoś obrócić, ale no nie da się, sami widzicie, tu jest wentyl, to musi tutaj wejść, no inaczej będzie się wyginał i z czasem on może się przełamać i po prostu ucieknie powietrze. Ucieknie powietrze z koła. I z czym zostałem? Zostałem z szajsem. Wiecie co, to, że oszukali mnie jeszcze z tym kołpakiem, byłbym w stanie jakoś to przeżyć, ale nie chcę nic sugerować, ale od czasu, kiedy zamontowałem ten kołpak, zacząłem mieć problemy z ESP. Ja nie chcę sugerować, że to ma coś ze sobą wspólnego, ale zaraz wam pokażę. Tu otworzymy maskę. Jakiś taki dziwny zbieg okoliczności. Bardzo dziwny, naprawdę. Bardzo dziwny jest to zbieg okoliczności, ale zaraz zobaczycie, o co chodzi. Proszę bardzo. Już wyjmuję sterownik od ESP. Proszę bardzo, spójrzcie na to.
Tutaj sterownik, jak widać, Audi, Volkswagen. Tutaj oni te same silniki brali i też te same sterowniki od ESP były w tych silnikach, w tych samochodach. I spójrzcie na to. Widzicie to? Cała płyta sterująca. Wszystko skorodowane. On już stracił w ogóle, komputer się nie łączy z tym sterownikiem. Także jest gleba. Ja naprawdę nie chcę nic sugerować, ale bardzo dziwny zbieg okoliczności. Naprawdę bardzo dziwny, że zakładam ten wadliwy kołpak i przestaje mi tutaj działać ESP. Także wiecie co, to ta sprawa to ja tego tak po prostu nie zostawię, nie? To pójdzie do sądu i to nie do takiego zwykłego sądu, tylko to się zakończy w sądzie ostatecznym, ja tak podejrzewam. I zobaczymy wtedy. Skończy się oszukiwanie niewinnych ludzi. Zobaczycie.